Cześć, mam na imię Łukasz, a Wy oglądacie kanał Perfumaniac. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam dziesięć według mnie najlepszych zapachów biurowych. Zostańcie ze mną i oglądajcie do samego końca. Jednak zanim przejdziemy do tematu głównego tego odcinka, standardowo jak zawsze chciałbym zaprosić Was do zasubskrybowania mojego perfumowego kanału. Kliknijcie suba i dzwoneczek oraz kciuk do góry pod tym filmem, jeśli film Wam się spodobał. Kliknijcie również kciuka w dół, jeśli Wam się nie podobał. Chcę zobaczyć tutaj Wasze interakcje. Zapraszam również na moje media społecznościowe, zapraszam na Instagrama, zapraszam na TikToka. Tam również znajdą się przeróżne materiały z perfumowym kontentem ode mnie, także jeśli chcecie być ze mną na bieżąco, śledźcie mnie również tam. A tymczasem przejdźmy do rzeczy. Dzisiaj przedstawię Wam dziesięć według mnie najlepszych zapachów do biura. Będzie to moja taka osobista lista, na pewno wielu zapachów tutaj zabraknie, dlatego jeśli uważacie, że któregoś zapachu tutaj brakuje, napiszcie to w komentarzu. Ja tą listę opieram na podstawie zapachów, które są mi znane, które mam, miałem lub przynajmniej miałem okazję przetestować. I zdaję sobie sprawę, że wielu zapachów na tej liście może zabraknąć, także jeśli macie jakieś propozycje, które mogłyby się pojawić na takowej liście w przyszłości, wpiszcie w komentarzach, postaram się je w przyszłości przetestować i nagrać reedycję tego filmu. Jednak zanim zacznę przedstawiać Wam listę dziesięciu najlepszych zapachów do biura według mnie, najpierw postaram się Wam powiedzieć, jak ja widzę zapach jako zapach biurowy. Moim zdaniem powinien być to zapach bezpieczny, nienachalny, z niezbyt dużą projekcją, ponieważ nie każdemu z Waszych współpracowników, czy na przykład klientów, których obsługujecie, taki zapach może przypaść do gustu, może być on dla nich męczący, niewygodny, jak zwał, tak zwał. Moim zdaniem, pracując między ludźmi, z ludźmi w środowisku biurowym, lepiej wybrać zapachy o nienachalnej projekcji, takiej, która trzyma się bliżej skóry, która trzyma się tak sobie maksymalnie na długość ramion, tak żebyście nie wypełniali całego pomieszczenia, żebyście innych nie przytłaczali swoim zapachem. Wprawdzie nie ma żadnych takich przyjętych konwenansów, że jakiś zapach jest zapachem biurowym, czy nie jest. Do biura możemy użyć w sumie każdego zapachu. Ważne, żeby to był zapach użyty z umiarem, żeby nie męczył waszego otoczenia, ani was przy okazji. Fajnymi zapachami do biura będą zapachy, które są tak zwanymi zapachami klasycznymi, zapachami czystości, zapachami świeżości, które nie emanują swoją obecnością zbyt mocno. Moim zdaniem do pracy biurowej raczej nie powinniśmy używać tak zwanych zapachów głośnych, które dają o sobie znać parę metrów po naszym przejściu.
Takie zapachy możemy zostawić sobie na jakieś imprezy, na jakieś, nie wiem, specjalne wyjścia. A do pracy biurowej wybierzmy raczej stonowane zapachy, które również są bardzo eleganckie, bardzo profesjonalne w odbiorze, które dodadzą Wam fajnego, eleganckiego sznytu oraz profesjonalnego wydźwięku. Idealnie sprawdzą się w pracy codziennej, idealnie sprawdzą się również na jakichś spotkaniach biznesowych. Także przejdźmy do rzeczy. Zacznijmy od numeru dziesięć. Dzisiejsze zestawienie otwiera numer dziesięć na mojej liście. Są to perfumy Calvin Klein Obsessed. Jest to zapach bezpieczny, poprawny, pachnący dosyć ciekawie. Jakbym ten zapach określił? Jako taką pudrową słodycz. Jednak ta słodycz nie jest nachalna, jest całkiem znośna, nie jest przytłaczająca. Doprawiona jest również świeżością cytrusów, doprawiona jest także nutami kwiatowymi oraz odrobiną pieprzu, który dodaje takiej fajnej pikanterii. Trwałość jest na całkiem przyzwoitym poziomie, w zależności od ilości aplikacji wynosi ona od sześciu do ośmiu mniej więcej godzin. Projekcja jest nienachalna, maksymalnie na długość ramion, także nikogo nie będzie męczył, nikogo nie będzie przytłaczał w Waszym otoczeniu. Zapach jest dość przyjemny w odbiorze, jego cena jest również niezbyt wysoka, także na pewno nie zaboli po kieszeni i w środowisku biurowym zarówno na co dzień, jak i na jakieś bardziej profesjonalne spotkania biznesowe sprawdzi się bardzo dobrze. Calvin Klein Obsessed. Polecam. Przejdźmy do propozycji numer dziewięć. Są to perfumy Guerlain L'Homme Idéal, wersja Eau de Toilette. Jest to mniej trwała, mniej projektująca wersja. Jest ona również mniej słodka, dlatego świetnie sprawdzi się w środowisku biurowym. Pierwsze skrzypce odgrywa tutaj nuta migdałowa, doprawiona cytrusami, doprawiona nutami drzewnymi oraz nutami przyprawowymi. W tle również znajdziemy odrobinę słodkiej wanilii, jednak słodycz ta jest bardzo, bardzo minimalna, nic tu nie jest przesłodzone, wręcz nazwałbym te perfumy słodko-wytrawnymi jednocześnie. Niestety główną bolączką tych perfum są parametry, ponieważ trwałość na mojej skórze wynosi około pięciu, maksymalnie sześciu godzin przy dość sporej aplikacji. Także to jest niezbyt mocna strona tego zapachu, jednak zapach jest naprawdę bardzo fajny, idealnie sprawdzi się na spotkania biznesowe, jak i również do użytku codziennego w pracy biurowej. Pachnie on bardzo profesjonalnie, dodaje Wam elegancji, eleganckiego wydźwięku i sznytu, a więc z powodzeniem możecie go używać jako tak zwany office scent. Polecam jak najbardziej Guerlain L'Homme Idéal, wersja Eau de Toilette.
Numer osiem na mojej liście, Versace Pour Homme. Jest to klasyczna, błękitna wersja w przezroczystym flakonie z meduzą. Jest to zapach bardzo świeży, idealny na ciepłe dni, chociaż w użytku biurowym sprawdzi się również całorocznie, jednak w mojej opinii latem i wiosną będzie najlepszy. Zapach, jak już mówiłem, jest bardzo świeży, jest takim zapachem klasycznym, zapachem czystości. Dominują w nim nuty cytrusowe w otwarciu. Mamy tutaj także odrobinę nut kwiatowych, odrobinę nut drzewnych i zapach jest naprawdę e, świetny do zastosowania biurowego. Trwałość na poziomie ośmiu godzin przy dość solidnej aplikacji. Wiele opinii w necie pisze tutaj o mniejszej trwałości. Nie wiem, być może zależy to od P H skóry użytkownika, od ilości aplikacji. Ja przy około ośmiu do dziesięciu strzałów na ciało wyczuwam ten zapach przez mniej więcej osiem godzin. Na pewno przez taki czas daje on o sobie znać. Projekcja jest nienachalna, taka mniej więcej na długość ramion, także na pewno nie będzie przytłaczający. Cenowo wypada również bardzo ciekawie, często są na niego fajne promocje, także na pewno nie nadwyręży waszej kieszeni, waszego portfela. Także klasyczny Versace Pour Homme, błękitna ciecz w przezroczystym flakonie do biura będzie idealna. Polecam jak najbardziej. Numer siedem. Calvin Klein Eternity, klasyczna wersja Eau de Toilette. Jakiś czas temu prezentowałem Wam e, młodszego brata Eternity Eau de Parfum e, w rankingu najlepszych perfum dla mężczyzn na wiosnę. E, Jednak tutaj mamy klasyczną wersję z osiemdziesiątego dziewiątego roku, która jest e, nieco mniej ostra, jest gładsza w odbiorze. Jest to zapach zielony, w którym dominują właśnie te zielone nuty. Mamy tu także cytrusy w otwarciu, mamy także nuty drzewne w bazie, mamy odrobinę nut kwiatowych, mamy także lawendę. Zapach jest klasyczny, typowo męski, typowy dla lat dziewięćdziesiątych, jednak w dzisiejszych czasach również sprawdzi się naprawdę świetnie. Na pewno nie będzie zapachem przestarzałym, nie będzie czuć w nim tego przysłowiowego dziada. Trwałość i projekcja są na całkiem przyzwoitym poziomie. Trwałość na poziomie siedmiu do ośmiu godzin, projekcja nienachalna maksymalnie na długość ramion, także na pewno nie będzie męczący i przytłaczający. Zapach ten ma taki fajny, mydlany wydźwięk, który dominuje przez większość czasu trwania tego zapachu na skórze i naprawdę może się podobać. Cenowo wypada również całkiem przystępnie, są często na niego fajne promocje, można go wyrwać w nienadwyrężającej wasz budżet cenie, także polecam poszperać, poszukać i znaleźć. Calvin Klein Eternity, wersja woda toaletowa, jak najbardziej do biura, polecam. Tymczasem przejdźmy do szósteczki i tutaj mamy zapach Carolina Herrera dwieście dwanaście. Jest to osobiście jeden z moich ulubionych zapachów ever. Zapach jest naprawdę świetny, bardzo mi się podoba od wielu, wielu lat. Zużyłem już kilka flakonów i na flakonie, który obecnie posiadam w kolekcji, na pewno nie <laughs> poprzestanę. W zapachu tym od samego początku praktycznie do samego końca dominuje taka charakterystyczna nuta zapachowa, która przypomina świeżo skoszoną trawę. Jest to naprawdę przezaje.
W otwarciu mamy mieszankę właśnie takiej świeżo skoszonej trawy z cytrusami. Ta mieszanka stopniowo z czasem przechodzi w mieszankę świeżo skoszonej trawy z nutami drzewnymi i tak mniej więcej utrzymuje się to do samego końca. Trwałość na poziomie sześciu siedmiu godzin, projekcja jest umiarkowana, maksymalnie na długość ramion, także na pewno nikogo nie będzie przytłaczać. Zapach świetnie sprawdzi się jako tak zwany office scent, będzie profesjonalny w odbiorze zarówno na spotkaniach biznesowych, jak i w użytku codziennym. Także klasyczną dwieście dwanaście od Caroliny Herrery polecam Wam z całym szacunkiem. Numer pięć na tej liście to klasyczny Boss Bottled, zwany również szarym bossem czy bossem numer sześć. Czy szarlotka pasuje do biura? Jak najbardziej pasuje. Jest to zapach idealny, wpasowujący się w biurowe trendy. Mamy tutaj nuty jabłkowe, mamy cynamon, mamy nuty drzewne, mamy odrobinę cytrusów, mamy także słodką wanilię w tle i zapach swoim aromatem przypomina szarlotkę. Naprawdę, wierzcie mi na słowo. Nie jest może to typowy gourmandowiec przypominający smaczne słodkie ciacho, bo mamy tutaj również odrobinę cytrusów, mamy także nuty drzewne, jak mówiłem, ale zapach jest naprawdę bardzo fajny, bardzo przyjemny w odbiorze. Trwałość na poziomie sześciu siedmiu godzin, projekcja umiarkowana i nienachalna. W środowisku biurowym czuje się jak ryba w wodzie. Cenowo wygląda to różnie w normalnych, regularnych cenach. Moim zdaniem ta cena jest troszeczkę zawyżona, warto poczekać na jakąś ciekawą promocję i wtedy wyrwać ten zapach, bo jest do środowiska biurowego naprawdę idealny. Boss Bottled polecam jak najbardziej. Numer cztery na liście Montblanc Explorer. Jest to jedna z wariacji na temat Creeda Aventusa. E, według mnie jedna z najlepszych. Ma fajny, naturalny wydźwięk. Pachnie naprawdę bardzo ciekawie, bardzo poprawnie. E, jest to zapach dodający energii. Jest to zapach jednocześnie klasyczny i bardzo, bardzo elegancki. Jednak równocześnie sprawdzi się także do użytku codziennego, także zarówno do t-shirtu, jak i do koszuli czy garnituru będzie pasował. Jak on pachnie? Pachnie naprawdę elegancko, pachnie świeżo, jednak z takim eleganckim sznytem. Mamy tutaj cytrusy w otwarciu, mamy także pieprz, który dodaje fajnej ostrości. W przeciwieństwie do Aventusa i do wielu jego klonów nie mamy tutaj więcej nut owocowych, mamy za to więcej nut drzewnych, mamy także nuty skórzane. I pachnie to naprawdę świetnie, pachnie to super. Jest zapachem naturalnym, nie jest tak sztuczny jak chociażby Armaf Club de Nuit Men Intense, którego również bardzo dobrze znacie. Mimo że są zapachami podobnymi, to Montblanc wypada pod względem naturalności zapachu dużo, dużo lepiej.
Cenowo jest również całkiem przystępnie, można go wyrwać naprawdę za niezłe pieniądze, także polecam jak najbardziej. Jeśli chodzi o parametry, trwałość tego zapachu przy umiarkowanej aplikacji to około sześciu godzin, jednak jeśli zwiększycie poziom aplikacji dwukrotnie, spokojnie wytrzyma dniówkę, a nawet do dziesięciu godzin. Wierzcie mi na słowo, testowałem na sobie. Projekcja umiarkowana, nienachalna. Czego chcieć więcej do biura? Montblanc Explorer polecam. I tym sposobem dotarliśmy do podium dzisiejszego zestawienia, a podium to otwiera numer trzy, a na nim znajduje się bardzo dobrze znana, klasyczna propozycja Terre d'Hermès. Jest to naprawdę świetny, klasyczny zapach, który idealnie spasuje się z koszulą czy garniturem. Do e, bardziej casualowego stroju także będzie pasował, nie musicie się o to martwić. Jest to zapach świeży, ale również drzewny i trawiasty jednocześnie. Mamy tutaj nuty cytrusowe, takie jak pomarańcza czy grapefruit, które są naprawdę świetne, są orzeźwiające, dodają fajnego, energetycznego kopa w tyłek. Mamy także odrobinę pieprzu, który dodaje ostrości tej świetnej propozycji. Mamy także dużą dawkę wetiwerii, która dodaje takiej fajnej ziemistości, zieleni, trawiastości, no jak zwał, tak zwał. Zapach jest naprawdę bardzo elegancki i w środowisku biurowym odnajdzie się idealnie. Będzie pasował świetnie do e, sytuacji, gdzie znajdujecie się na przykład na jakimś ważnym spotkaniu biznesowym, ale również e, do użytku codziennego nie widzę przeciwwskazań. Jeśli chodzi o parametry, to może nie jest tak wesoło, ale te sześć siedem godzin na pewno wytrzyma. Projekcja będzie umiarkowana i nienachalna. Zapach e, pachnie naturalnie, żadnej sztuczności tam e, nie wyczujecie, nie uświadczycie. Cena jest wprawdzie dosyć wysoka, ale naprawdę jakość składników, jakość tego zapachu to wybacza. O zapachu Terre d'Hermès mówię oczywiście tutaj w kontekście klasyka, czyli wody toaletowej Eau de Toilette. Jest to zapach dojrzały, który będzie pasował raczej do facetów trzydzieści plus. Dla młodych raczej inne zapachy z tej listy będą lepszym wyborem, a dla trzydziestu lub więcej latków Terre d'Hermès będzie idealną, dojrzałą i profesjonalną propozycją. Także do sytuacji biurowych propozycja numer trzy w dzisiejszym rankingu Terre d'Hermès polecam z całego serducha. Przechodzimy do numeru dwa w tym zestawieniu. Będzie to propozycja od Chanel, a mianowicie bardzo dobrze znany zapach Bleu de Chanel w wersji E D T, czyli klasycznej wodzie toaletowej. Jest to zapach jak najbardziej uniwersalny, zapach świeży, ale bardzo elegancki jednocześnie. Ostatnio w jednym z filmów wspominałem właśnie o serii Bleu de Chanel, porównywałem tutaj wersję wody toaletowej i wody perfumowanej. W tamtym zestawieniu zwyciężyła woda perfumowana, ponieważ jest ona zapachem naprawdę z świetnym, eleganckim sznytem. Jednak do zastosowań typowo biurowych lepsza moim zdaniem będzie woda toaletowa, która jest nieco bardziej rozwodniona, nieco łagodniejsza, przy zachowaniu cały czas swojej elegancji i uniwersalności.
Mamy tam w otwarciu nuty cytrusowe, mamy grejpfruta, mamy także imbir, a potem pojawiają się także nuty drzewne oraz nuty kadzidlane, jednak spokojnie, nie jest to typowe dymne, duszące kadzidło, jest to łagodne kadzidełko mainstreamowe, które na pewno nikomu krzywdy nie zrobi. Jeśli chodzi o parametry tej propozycji, to tutaj już nie jest tak różowo, bo trwałość na poziomie sześciu, maksymalnie siedmiu godzin, zwłaszcza w tej cenie, jaką musimy zapłacić za te perfumy, to nie jest jakiś wyczyn. Jednak jakość składników użytych w produkcji tych perfum jest naprawdę dobra, pachną one świetnie, nie czuć tutaj w ogóle żadnej sztuczności, także przynajmniej ta jakość może wybaczyć cenę tych perfum, jednak jeśli chodzi o parametry, jeśli możecie sobie pozwolić na zakup tych perfum w tej kwocie, to jakość naprawdę to wybaczy. Projekcja także nie jest nachalna, nie jest głośna, jest raczej umiarkowana, maksymalnie na długość ramion przez pierwsze dwie, góra trzy godziny. Zapach sprawdzi się zarówno do stylówki casualowej, jak i do bardziej eleganckiej. Do koszuli, do garniaka również będzie jak najbardziej pasował. Bleu de Chanel, wersja Eau de Toilette, polecam do zastosowań biurowych jak najbardziej. I nadszedł czas na ogłoszenie zwycięzcy mojego rankingu najlepszych perfum biurowych dla mężczyzn. Ten zapach z powodzeniem może podbijać pokoje biurowe, jak i całe open space'y. Jest to zapach bardzo dobrze znany jako idealny office scent, jest to Prada L'Homme. Zapach naprawdę świetny, bardzo świeży, ale również bardzo elegancki. Mamy tutaj nuty przyprawowe w otwarciu, potem na drugim planie pojawiają się nuty kwiatowe z szczególnie wybijającym się na pierwszy plan irysem, a jak dobrze wiecie już z moich poprzednich filmów, irys jest nutą, która dodaje naprawdę świetnego, eleganckiego, wytwornego sznytu, wierzcie mi na słowo. W bazie mamy także nuty drzewne, które są takie właśnie typowo męskie. Zapach jako całokształt mogę nazwać takim zapachem mydlanym, zapachem pudrowym, doprawionym właśnie tą irysową elegancją. Zapach ten poza tym eleganckim wydźwiękiem jest również bardzo świeży, sprawdzi się idealnie w ciepłe dni, jednak do użytku całorocznego również nie widzę w środowisku biurowym żadnych przeciwwskazań. Jeśli chodzi o parametry, to jest tak powiedzmy przeciętnie. Trwałość od sześciu do siedmiu, może maksymalnie ośmiu godzin przy większej aplikacji. Projekcja umiarkowana i nienachalna, jednak takie parametry, jak już mówiłem, w typowo biurowym środowisku na pewno nie będą nikomu przeszkadzać, będą bardziej zaletą niż wadą. Także idealny office scent według mnie, przynajmniej na tą chwilę, z tych zapachów, które miałem okazję w życiu poznać, doświadczyć, powąchać. Prada L'Homme z czystym sumieniem polecam Wam jako numer jeden zapachów dla mężczyzn do biura.
To byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wideo to Wam się spodobało, że było dla Was z wartościowym przekazem, że pomoże Wam wybrać jakiś właśnie zapach do zastosowań biurowych. Jak już mówiłem na początku, lista jest stworzona na podstawie moich osobistych doświadczeń, na podstawie zapachów, które miałem, mam lub przynajmniej miałem okazję w życiu chociaż raz przetestować. Na pewno wielu zapachów może tutaj zabraknąć, także jeśli macie jakieś inne propozycje na zapachy biurowe, piszcie w komentarzach pod tym filmem. Na przyszłość postaram się te zapachy przetestować za jakiś czas, być może nagrać reedycję tego filmu, w którym pojawią się właśnie jakieś nowe propozycje, które chociażby mi tutaj w komentarzach zaproponujecie. Jeśli wideo było dla Was ciekawe, było dla Was fajne, wartościowe, zostawcie kciuka w górę pod tym filmem. Jeśli mój perfumowy content, moje perfumowe treści Wam się podobają i chcecie być ze mną na bieżąco, subskrybujcie również mój kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego wideo. Zapraszam także na moje media społecznościowe, zapraszam na Instagrama, zapraszam na TikToka. Tam znajdziecie również fajne materiały ode mnie, śledźcie mnie również tam i bądźcie ze mną na bieżąco. A tymczasem chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za obejrzenie tego filmu, mam nadzieję od samego początku do samego końca i zaprosić na kolejne filmy, które będą pojawiać się w przyszłości. Jak już kiedyś mówiłem przy okazji ostatniego wideo, niestety nie mam zbyt dużo czasu na nagrywanie, ale robię co mogę i za jakiś czas jakieś fajne materiały, mam nadzieję, będą się tutaj pojawiać. Także jeszcze raz dziękuję Wam za obejrzenie. Bądźcie ze mną na bieżąco. No i cóż, do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się, kłaniam się nisko. Do zobaczenia.